Pomosty, które są główną atrakcją chodeckiej plaży, zostały odnowione.
Zakończyliśmy pracę przebudowy pomostów nad Jeziorem Chodeckim. To były sztukowo trzy pomosty. Jeden główny, jeden tak zwany żeglarski obok głównego i mały pomost przy estradzie. No, pomosty zostały odnowione, to znaczy tylko pale zostały stare, one zostały wyremontowane, natomiast całe poszycie i wszystko, co Państwo tutaj widzicie, jest, jest nowe.
Przygotowania do tegorocznego sezonu turystycznego rozpoczną się już niebawem. Na wypoczywających nad akwenem chodeckim czekać będzie piaszczysta plaża oraz miejsce na ognisko. Wzorem lat ubiegłych utworzone zostanie również boisko do piłki siatkowej. A od mieszkańców zależy, czy okolice chodeckiej plaży zostaną doposażone w atrakcje dla dzieci. Jest taka możliwość, ponieważ gmina bierze udział w konkursie Podwórko Nivea.
Jest to program, który organizuje firma Nivea. Jest to szansa dla gmin takich jak właśnie nasza Chodecz na zdobycie całkowicie bezpłatnie placu zabaw, z którego będą mogły korzystać dzieci z rodzicami. A co wiemy, jak wiemy wszyscy, w Chodczu brakuje takiego miejsca. Także zachęcałbym serdecznie do głosowania, do oddawania głosów. Im więcej głosów, tym większa szansa, żeby w naszej lokalizacji takie podwórko powstało.
Samo głosowanie nie jest skomplikowane. Wystarczy założyć konto na stronie Nivea, z którego można oddawać jeden głos dziennie. Szczegóły na stronie internetowej. Samorządowcy z Izbicy Kujawskiej nie odpuszczają w staraniach o wsparcie rolników poszkodowanych wskutek tegorocznych mrozów. Przed kilkoma dniami burmistrz Marek Dorabiała wraz z wójtem gminy Boniewo Markiem Klimkiewiczem, radnym powiatowym Grzegorzem Śledzińskim oraz przewodniczącym Związku Zawodowego Rolników Indywidualnych Januszem Walczakiem ponownie spotkali się z wojewodą.
Spotkanie było poświęcone głównie tematom z, tematami związanymi z trudną sytuacją w rolnictwie, mianowicie z następstwem wymarzlisk tegorocznych oraz z suszą, która, jak wszyscy obserwujemy, już się zaznacza, głównie na naszym terenie. Rozmawialiśmy również o zagrożeniach wynikających z możliwości powstania kopalni odkrywkowej na terenie sąsiedniej gminy, konkretnie gminy Babiak i następstwach z tym związanym. Oraz mówiliśmy też o zagrożeniach wynikających z rozszerzeniem obszarów szczególnie narażonych, czyli z obszarami tak zwanego O S N-u.
Problem wymarznięcia upraw dotyczy jednej czwartej rolników z terenu gminy Izbica Kujawska. Samorządowcy liczą, że wojewoda pomoże rolnikom w tej kwestii oraz w kwestii powtarzającej się rokrocznie suszy, nie tylko przez doraźne formy wsparcia.
Na pewno rolnicy nie chcieliby tylko możliwości takiej, żeby były byli zwolnieni z KRUS-u, bo jeżeli zostaną zwolnieni z KRUS-u, to gmina straci subwencję i to wtedy na pewno nic nie daje. Pomoc w formie kredytów, rolnicy są w tej chwili zadłużeni po ubiegłorocznej suszy, to również nic nie daje. Nie wiem. Oprócz ube- możliwości ubezpieczenia przede wszystkim, żeby nastąpiły w Polsce takie, żeby rolnik mógł ubezpieczyć to za rozsądną cenę. Bo jeżeli w tej chwili ubezpieczenia bez dopłat prawie że rządu, to nie stać większości rolników na to, żeby mogli ubezpieczyć własne grunty od szkód wymarznięć, a w tej chwili na przykład, żeby ubezpieczyć od skutków suszy, jest to w ogóle niemożliwe, bo to są tak drogie ubezpieczenia, a poza tym nie wszystkie firmy, większość firm nie chce w ogóle zawierać ubezpieczeń w tym kierunku.
Jest koniecznym powstanie no przede wszystkim drugiego stopnia na Wiśle, to jest jedna sprawa, natomiast w grę musiałaby wejść również budowa tak zwanej małej retencji, czyli zatrzymanie tutaj naszych wód opadowych. No i widzimy tutaj konkretne rozwiązania. Pan wojewoda tutaj też zauważa taką potrzebę i z rozmowy z nim wynika, że możemy liczyć na jego pomoc w tym zakresie.
Jakie będą efekty tych spotkań, to się okaże. Pewne jest jednak to, że rolnicy czekają na to, aż wreszcie ktoś zacznie rozwiązywać ich problemy.
Trwa przebudowa drogi powiatowej Baruchowo-Dobrzelewice. Ze względu na fakt, że droga przebiega przez teren Baruchowa i jest użytkowana przez jego mieszkańców, Rada Gminy zdecydowała o współfinansowaniu przebudowy kwotą prawie trzystu czterdziestu tysięcy złotych.
Udział procentowy gminy Baruchowo jest trzydzieści jeden procent, pięćdziesiąt procent wojewody, no i pozostały udział samorządu powiatu włocławskiego. Dlatego ja w tym miejscu chciałbym podziękować panu wójtowi, bo rzeczywiście no, problemy są, jak widzimy po ulewie, ale to problemy jesteśmy po to, żeby rozwiązać i żeby ta droga była wykonana prawidłowo. I dobrze, że te środki zeszły, bo w tym miejscu i w tym momencie trzeba powiedzieć jasno, bez środków zewnętrznych byśmy sobie nie poradzili.
Wykonawcą inwestycji jest wyłoniona w drodze przetargu firma Skańska. Mimo iż roboty trwają, ruch na tej drodze jest coraz większy.
Tą drogą już coraz więcej zaczynają teraz przy budowie jeździć, skracać sobie kierowcy drogę. Ona, jak już wcześniej powiedziałem, świadczy jakby po części obwodnica Kowala, bo tą drogą jeżdżą yy, omijając Kowal.
Inwestycja zostanie ukończona w lipcu. Oprócz nowej nawierzchni będą też nowe chodniki oraz nowoczesne oświetlenie.
Mimo chwilowego załamania pogody samorządy w powiecie włocławskim przygotowują liczne imprezy na wolnym powietrzu. Tradycją stały się na przykład Dni Lubrańca, zaplanowane w tym roku na dziesiątego i jedenastego czerwca.
Zaczynamy je jak zwykle Paradą Młodości. Później szkoły zaprezentują swoje osiągnięcia sportowe i artystyczne na muszli koncertowej, a po południu impreza rodzinna, ogólnodostępna też na muszli koncertowej. Na następny dzień, w sobotę, jedenastego czerwca, na stadionie duży piknik integracyjny, na który również zapraszamy.
Większość lubranieckich imprez odbędzie się na odnowionych terenach rekreacyjnych nad zbiornikiem zwanym popularnie Dunajem. Firma z Włocławka za kwotę dwudziestu pięciu tysięcy sześciuset złotych wykona projekt dwóch domów czternastoosobowych, tym razem dla wychowanków domów dziecka w Lubieniu Kujawskim. W miniony poniedziałek została podpisana umowa z wykonawcą tego zadania. Inwestycja będzie realizowana w przyszłym roku. Na razie władze powiatu wraz z samorządem Lubienia Kujawskiego zastanawiają się, co zrobić z zabytkowym pałacem, w którym mieści się obecnie Dom Dziecka.
Są rozważane różne możliwości co do zagospodarowania tego obiektu. Myślę, że wspólnie z władzami powiatu wypracujemy sensowne rozwiązanie, tak aby ten budynek miał odpowiednie przeznaczenie.
Stosunkowo nowy jest rozważany obecnie pomysł nietypowej zamiany.
Jest taka propozycja, żeby to poszło na sprzedaż, tak jak Wieniec, przepraszam, nie jak Wieniec, jak Brzezie, ale też rozmawiałem z panem burmistrzem Markiem Wilińskim i on się zwrócił z takim wnioskiem pisemnym, żebyśmy wymienili się za takimi pałacami zabytkowymi, a więc jeden jest w Brzeżewie, gdzie właścicielem jest miasto i gmina Lubień Kujawski, a my jesteśmy właścicielem na terenie miasta i gminy tego Lubienia. Jeśli będzie wola i będzie druga strona zainteresowana, ja jestem przekonany, że jestem w stanie przekonać Radę. Możemy wrócić do rozmowy, bo uważam na dzień dzisiejszy, że nie ma lepszej własności jak własność uregulowana i własność prywatna.
Decyzje zapadną jeszcze w tym roku.
Ponad stu pięćdziesięciu mieszkańców gminy Kowal spotkało się w minionym tygodniu w świetlicy w Rakutowie na wspólnym obiedzie. Spotkanie zdominowały kobiety i nic w tym dziwnego, bo tego dnia świętowano zbliżający się Dzień Matki.
Chcemy, żeby po prostu się spotkały, komu jak komu, ale kobietom na wsi jest potrzebne takie spotkania, żeby tak odreagowały od dnia codziennego, żeby miały okazję się ubrać, Żeby się spotkać.
Była to też okazja do uroczystych obchodów stupięćdziesięciolecia istnienia kółek rolniczych.
Święto zostało połączone razem z Dniem Mamy. Może dlaczego z Dniem Mamy? Ponieważ panie, mamy, kobiety wszystkie przeważnie należały do koła gospodyń i do tej pory należą. I dlatego ma to po prostu sens tej wielkiej uroczystości, która została połączona.
Obecnie na terenie Polski istnieje ponad dwadzieścia dwa i pół tysiąca kółek rolniczych i blisko dwadzieścia sześć tysięcy kół gospodyń wiejskich.
Kółka rolnicza jako organizacja chłopska czy związek zawodowy mogła działać, mogła istnieć, mogła powstać, mogła się rozwijać już w czasach zaborów, kiedy partie i inne organizacje sensu stricte polityczne nie mogły działać i dlatego jest to organizacja o długiej, wspaniałej polskiej tradycji, która była piewcą spółdzielczości, nowoczesności, postępu na wsi, oparła się zaborom, oparła się poprzedniej epoce, która do końca nie była demokratyczna i dzisiaj cieszę się, że w wolnej Polsce możemy tak piękną rocznicę obchodzić.
Na imprezie w Rakutowie nie zabrakło przedstawicieli samorządu, burmistrza Kowala Eugeniusza Gołębiewskiego i współorganizatora wójta gminy Kowal Stanisława Adamczyka.
Jestem zadowolony, że po tym święcie zbliża się kolejne święto, dwudziestego drugiego maja, sto dwadzieścia pięć lat Szkoły Podstawowej w Grabkowie. Uroczystość taka jak gdyby kulturalna, oświatowa. Ona się kończy z historią szkoły i przechodzimy później wspólnie, też już tradycyjne Święto Mleka. Święto Mleka z odpowiednimi zespołami, bo myślę, że można się pochwalić, że będzie Skaner, że będzie pani Sokołowska, Ala Brudzińska z zespołem aktorów, że będzie nasza orkiestra Dęta, że będzie kapela spod Kowala, no, że będziemy mogli ludzi zabawić, ugościć u siebie. Przewidujemy, że w tym dniu jest mało imprez dookoła, że tak powiem, gminy, że jeżeli dopisze nam z góry pogoda i słoneczko, no to myślę, że i u nas będzie ładnie. Dlatego też z miłą chęcią wszystkich Państwa na tą uroczystość i na następną dwudziestego dziewiątego piknik rodzinny w Nakonowie zapraszam.
Część artystyczną uświetnił występ Joanny Łukaszewicz-Tkaczuk, solistki Opery Nowa w Bydgoszczy i koncert kapeli spod Kowala. Po raz piąty w zespole szkół z oddziałami integracyjnymi w Kruszynie dzieci i ich rodzice bawili się wspólnie na majówce ekologicznej.
Od wielu lat, co roku tego typu impreza ma swoją myśl przewodnią.
Tak jak co roku, ale także do zainteresowania się prezentacją filmów promujących zdrową atmosferę także w szkole w Chojnach.
Była segregacja śmieci, była ochrona pszczół, w tym roku jest zdrowa atmosfera, czyli czyste powietrze.
Mnóstwo towarzyszących imprez, proszę Państwa. Polski Czerwony Krzyż pokaże, jak żyć w świecie pomocy medycznej, prezentacja zdrowotna rolnictwie
Świetna zabawa, zawsze dzieciaki, młodzież z zespołu szkół nam to gwarantują.
Bardzo fajnie, bo zaangażowane są również w to zaangażowani rodzice.
Skoro majówka ekologiczna, to nie mogło na niej zabraknąć przedstawicieli Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Toruniu.
Dlatego, że te akcje mają uświadomić nam i tym wszystkim uczestnikom, przede wszystkim dzieciom i młodzieży, co robić, żeby żyć długo i szczęśliwie, mówiąc górnolotnie, czyli jak, jak eliminować z naszego otoczenia, w naszym życiu zanieczyszczenia atmosfery.
Tego dnia na boisku szkolnym było naprawdę wesoło i kolorowo. Na szerszą relację z ekologicznej majówki zapraszamy już w najbliższym wydaniu magazynu Pulsu Miasta w telewizji Kujawy.
Jak co roku uczniowie klas drugich przygotowują się do występów teatralnych związanych z uroczystością obchodów Dnia Patrona Szkoły. Odbywa się ona w Szkole Podstawowej imienia Janusza Korczaka w Choceniu.
Dzisiaj po raz jedenasty obchodzimy Dzień Patrona. Patronem Janusz Korczak został piętnastego maja dwa tysiące piętnastego roku.
Co roku szkoła obchodzi Dzień Patrona pod innym hasłem: Urodził się po to, by kochać dzieci. To święto jest dla rodziców, nauczycieli oraz uczniów.
Świętujemy od samego rana. Najpierw tutaj w sali gimnastycznej jest otwarcie całego tego dnia, krótki taki wstęp. Następnie udajemy się do kościoła na mszę świętą. No i po mszy świętej mamy przedstawienie w wykonaniu zawsze uczniów klas drugich. W tym roku przedstawienie jest pod tytułem Królewna Śnieżka.
Nauczyciele organizują różne konkursy związane z Januszem Korczakiem.
Mamy w sali gimnastycznej wywieszone prace, najlepsze prace dzieci, które brały udział w tych konkursach. Pierwszy konkurs to był Janusz Korczak w oczach dzieci, natomiast drugi konkurs to były ilustracje do książek Janusza Korczaka.
Za co dzieci lubią swoją szkołę?
W swojej szkole lubię to, że możemy wyjść na przerwę na dworzu i że zwykle, no, że fajnie się dogadujemy z nauczycielami.
Ja lubię szkołę za to, że wspólnie możemy razem spędzić czas i za nauczycieli.
Jak mówił Janusz Korczak, kiedy śmieje się dziecko, śmieje się cały świat.